Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
Zielona energia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Można powiedzieć z przymrużeniem oka, że to nie Wisła, lecz Warta jest królową polskich rzek, no a właściwie królową polskiej piłki, dlatego że w meczu rozgrywanym w Grodzisku Wielkopolskim Warciarze pokonali 2-0 Wisłę Płock. Obie bramki dla Zielonych zdobył Makanu Baku, który wpisał się na listę strzelców najpierw na samym początku spotkania w trzeciej minucie, a później dopełnił swojego dzieła w 59 minucie, ustalając wynik meczu. Po spotkaniu trener Piotr Tworek nie krył dumy ze swoich piłkarzy.
Wygraliśmy spotkanie po dobrej grze, konsekwentnej grze, takiej mądrej grze i za to gratulacje dla mojego zespołu. Zespół nabiera pewności, zespół nabiera doświadczenia, ale zespół czuje wartość swoją i to powoduje, że gra się zdecydowanie lepiej, gra się zdecydowanie łatwiej i umiejętności indywidualne zawodników, szczególnie w formacjach ofensywnych, robią różnicę. Dlatego z każdym następnym meczem i z każdym następnym treningiem ten zespół będzie jeszcze lepiej wyglądał i jeszcze lepiej się prezentował. Taką mamy nadzieję, że w każdym następnym spotkaniu gdzieś będziemy próbowali tej ofensywy dokładać, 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 żeby cieszyć swoją grą. Przed nami teraz 10 spotkań, musimy wydusić z nich jak najwięcej, jest 30 punktów do ugrania. Postawiliśmy sobie cel, który będziemy sukcesywnie realizować.
A jako że mecz pomiędzy Wartą a Wisłą rozgrywany był 8 marca, czyli dokładnie w Dzień Kobiet, to szkoleniowiec Zielonych nie omieszkał złożyć życzeń wszystkim kibickom.
Z okazji Dnia Kobiet chciałbym wszystkim paniom złożyć serdeczne życzenia w imieniu sztabu, w imieniu piłkarzy, a szczególnie tym, które mają zielone serce, także zdrowia i radości.
Teraz przed Zielonymi niezwykle prestiżowe wyzwanie. Na Łazienkowskiej do pokonania jest Legia Warszawa. Szykują się ogromne emocje.
Zielona energia. Warto kibicować, warto posłuchać.
W nowej siedzibie Warty przybywa zielonych roślinek. Po apelu szkoleniowca warciarzy Piotra Tworka robi się tam coraz bardziej zielono. A dodatkowo w holu budynku Posir stanęła specjalna skarbonka Fundacji Koci Pazur, która zajmuje się porzucanymi kotami, opiekuje się nimi, leczy oraz szuka im nowego domu. A Warta wspiera te działania.